Bank miejski oczywiście tak, to nie jest rzecz nie całkiem nowa w ogóle w Europie. Wiele, szereg krajów ma, ma takie rozwiązania. Występują banki miejskie, dość popularne one są. W, Nie, w Niemczech Sparkasy to są właśnie banki miejskie. Państwo pewnie nieraz to widzieli. I oczywiście jest to realne, natomiast w Polsce się to do tej pory nie praktykuje. Dziwię się, dlatego że to jest dodatkowe źródło pieniędzy. Samorządy skupiają się jak na, na tym, żeby przede wszystkim zebrać pieniądze, czy to przez Straż Miejską, żeby tam gdzieś po parkingach latać i, i kary, żeby zwiększyć te przychody, ale zwiększyć przychody, czyli komu jeszcze co wziąć, żebyśmy mieli więcej, więcej pieniędzy. Ja myślę o tym, jak mieć więcej pieniędzy, ale nie ściągać od ludzi tego od ludzi. Czyli bank miejski, w którym miasto będzie, przede wszystkim miasto będzie, będzie lokowało swoje pieniądze i odsetki w tym banku, jeśli bank będzie udzielał pożyczek i kredytów, to tenże bank nie musi ich dawać wysoko oprocentowanych, bo nie jest to rolą banku miejskiego, żeby przede wszystkim zarobić, ale jak zarobi, to te pieniądze zostają w mieście. Jeśli miasto Katowice w tej chwili lokuje swoje pieniądze w banku takim czy innym, śląskim, no to zyski z, z tej lokaty kto pobiera? No właściciel, czyli holenderska firma lub też inne firmy zagraniczne. Jeżeli miasto będzie właścicielem, łącznie może z kilkoma miastami innymi, bo tu trzeba partnerów więcej, to oczywiście wszyscy będziemy na tym korzystali i jeśli będziemy zarabiali, to dla miasta.